Hay muchas cosas involucradas detrás de una tortilla.
Wyrób tortilli jest bardzo złożony.
Cada cosa es una ceremonia.
Każdy etap przypomina ceremonię, a ludzie często je tu lekceważą.
Y que acá la veamos como, ay, una tortilla, sí, tortilla de cualquier cosa, y que no le pongamos tanto valor, ahí es donde entro y digo, hay que colocarla de una forma que la gente le ponga valor.
Dlatego postanowiłam coś zrobić, by to się zmieniło.
Mi nombre es Débora Fadul, pero todos me dicen Debbie, que prefiero que me digan Debbie.
Nazywam się Deborah Fadul, ale wszyscy nazywają mnie Debbie.
<laughs> Y pues tengo el gustazo de tenerlos hoy acá en el restaurante.
Nie mam nic przeciwko temu. Wasza obecność to dla mnie zaszczyt. Debbie Fadul prowadzi restaurację Diaka.
Head chef Debbie Fadul runs Diaca. In a city with an emerging high-end restaurant scene, this tiny spot is a standout.
W mieście, w którym pojawiło się wiele luksusowych lokali, ten wciąż się wyróżnia.
To get here, Debbie had to chart her own.
Debbie musiała jednak wytyczyć własny szlak.
Estudié en Camille. Camille es una escuela espectacular acá en Guatemala.
Ukończyłam Camille, słynną szkołę gastronomiczną.
Es basada en cocina francesa o técnica francesa.
Naucza się tam technik francuskich. W przeciwieństwie do innych absolwentów, ja postanowiłam zostać w Gwatemali.
Pero al terminar la carrera decidí quedarme en Guatemala y no salir como todos los demás.
Nie chciałam wyjeżdżać, bo to moja ojczyzna.
No me quería ir fuera de Guatemala porque es mi casa, ¿verdad?
Tu są moje korzenie.
O sea, es el lugar en donde vivo, el lugar en donde estoy parada.
And to Guatemalans, nothing tastes more of home than the tortilla.
Nic nie smakuje domem bardziej niż tortilla.
Detrás de una tortilla hay muchísimas cosas involucradas.
Można ją analizować z wielu perspektyw. Kulturowej, geograficznej, przyrodniczej, historycznej.
Cultural, geográfica, natural, histórica. Darte cuenta de qué tan importante es algo es cuando comienza desde que ves qué tan complejo es el hacerlo.
Jesteśmy w stanie pojąć znaczenie dowolnego produktu dopiero kiedy zrozumiemy, jak złożony jest proces jego wytwarzania.
10 years ago, you would never hear of a trendy restaurant serving tortillas.
10 lat temu żadna modna restauracja nie serwowała tortilli.
My name is Lucia Barrios, and Guatemala for me, I think I have to say, is my home.
Nazywam się Lucia Barrios. Gwatemala jest moim domem. Dokumentując miejscową gastronomię, dobrze ją poznałam.
Through documenting gastronomy, I got to know it in a very deep way. Debbie's restaurant, it's having a huge impact because a lot of people are now paying attention to what she's saying.
Restauracja Debbie odcisnęła tu swoje piętno, a ludzie zaczęli słuchać jej słów.
It's impossible to talk about Guatemalan gastronomy without talking about the tortilla, because the tortilla is basically what we eat every day.
Trudno mówić o kuchni gwatemalskiej bez uwzględnienia tortilli. Jadamy je codziennie, to nasz chleb.
It's our bread.
Y en mi casa siempre fue más tortilla que pan.
W domu zawsze uwielbialiśmy tortille.
Eso es algo que cualquier guatemalteco te va a decir, es ver tortillas recién hechas en tu casa y es agarrar una mientras las están haciendo, echarle sal y comértela.
Każdy Gwatemalczyk powie to samo. Pamiętam świeże domowe placki. Podjadałam je podczas pieczenia. Wystarczyło posypać je solą.
Estoy salivando solo de pensarlo.
Na samą myśl cieknie mi ślinka.
Ah, the tortilla. The edible plate we know and love that cradles your carne asada and envelops your enchiladas.
Tortilla. Uwielbiany jadalny talerz skrywający pieczone mięso albo otulający enchilady.
It even has its own day of the week.
Ma nawet własny dzień tygodnia.
Today is National Taco Day.
Dziś dzień taco. Taco wtorek.
Tortillas have been pop culture icons for decades.
Od dekad stanowią ikonę popkultury.
But if you think the ones from your local drive-thru are the real deal, think again.
Nie myślcie jednak o plackach z baru w sąsiedztwie. Gwatemalskie tortille są mniejsze, grubsze, kukurydziane i mają dymny posmak, którego uzyskanie wymaga niezłej wprawy.
Guatemalan tortillas are smaller, thicker, handmade with corn, and have a rich, smoky flavor that takes some serious training to make.
It is a wonderful tradition that is simple, yet it takes a skill to make tortillas.
To piękna tradycja. Przygotowanie tortilli wydaje się proste, ale wymaga doświadczenia.
I am Amalia Moreno Damgaard.
Nazywam się Amalia Moreno-Damgaard, jestem pisarką i przedsiębiorczynią.
I am an award-winning author. I am an entrepreneur. I am in Guatemala City, and it is such a pleasure to be in my homeland.
Mieszkam w mieście Gwatemala i cieszę się, że stąd pochodzę. Trudno rozmawiać o tortillach nie klaszcząc. Wszyscy to robią.
Yeah, because I feel like I just, yeah, you know, I grew up hearing this, like, you know.
Masz rację, wychowałam się z tym.
But this is the right motion, right?
To właściwy ruch, forma sztuki.
And that is an art form.
Not everybody can make a good I don't know how to make a good tortilla, unfortunately.
Nie każdy potrafi zrobić smaczną tortillę. Chciałabym się tego nauczyć.
<laughs> I wish I knew. I've tried many times, but I failed all the time.
Próbowałam, ale się nie udało. Na szczęście mamy Connie.
Fortunately, there's Connie.
A algunos les gusta este trabajo
Niektórzy lubią to zajęcie, inni nie.
y a otros que no.
Ci nigdy się nie nauczą.
El que no le gusta, no aprende. A mí me gusta el torteado, me gusta el trabajo que hago, me gusta.
Ja lubię robić tortille. Wkładam w nie uczucie.
Lo hago con todo el amor. Yo aprendí a hacer tortillas con mi mamá.
Nauczyłam się tego od mamy.
6 days a week, Connie Hernandez crafts her country's most beloved food, and her daughter, Judith, is by her side.
Connie Hernandez przygotowuje ten smak 6 razy w tygodniu. Pomaga jej córka Judith.
Pues ella es mi jefa mía.
Jest moją szefową.
Entonces yo le salgo a entregar la tortilla y torteo con ella.
Ja roznoszę tortille i pomagam je przyrządzać.
Entonces ella ya me paga a mí mi sueldo y entonces ella es la jefa de la tortillería.
Ona wypłaca mi pensję, dlatego nazywam ją szefową.
Tortillas are flatbreads formed from masa,
Tortilla to płaski placek z ciasta zagniecionego z kukurydzy, wody i soli.
a dough made with ground corn, water, and salt. Mix,
Le echamos agua,
Connie miesza je, dodaje trochę wody,
knead,
zagniata. Trzeba to zrobić dokładnie.
majamos la masa bien amajadita, ¿va? Y ahí empezamos los de tortear.
Zaczynamy formować tortille.
and slap.
I rozklepuję. W końcu można je położyć na blasze zwanej comal, by stały się chrupkie z wierzchu i miękkie w środku.
Finally, throw it on the comal, aka the griddle, and brown it to crispy on the outside, soft on the inside perfection.
Cuanto más bien se echa la tortilla, busca más la gente y le gustan más.
Im bardziej człowiek się przykłada, tym ludzie chętniej kupują jego tortille.
Y que esté blanca, ¿va? Porque le dan ganas de Comer más a uno, ¿verdad? Y llama más la atención y dicen, vamos en Doña Connie, ¿verdad?
Przychodzą do pani Connie.
No para otro lado, sino para Doña Connie.
Mam nadzieję, że nie będą ich kupować nigdzie indziej.
Tortillas are a female-forward art form passed down through grandmothers and mothers, and for some, a decent way to make a living.
Produkcja tortilli jest formą sztuki przekazywanej po linii żeńskiej. Czasem stanowi też źródło utrzymania.
Yo, como soy sola, no tengo esposo, yo me costó sacar adelante con mis hijos.
Jestem wdową. Trudno mi było samodzielnie utrzymać dzieci.
Y entonces me dijo mi mamá, yo no voy a seguir con el negocio, ¿te querés quedar con el negocio?
Mama stwierdziła, że kończy z działalnością i spytała, czy chcę ją przejąć.
Bueno, está bien.
Zgodziłam się.
Gracias a Dios porque Dios me puso un trabajo digno, honrado, y me siento orgullosa de saber que soy útil para muchas cosas.
Cieszę się, że dzięki niej zdobyłam uczciwe zajęcie. Jestem dumna, że stałam się użyteczna dla innych. Wyrabiam około 500 placków dziennie.
Yo calculo que a unas 500 tortillas.
<laughs> Yo me he hecho menos.
Ja o wiele mniej, tylko 300 sztuk.
Yo me hice como unas 300 tortillas, como salgo a entregar, ¿verdad?
Ale muszę je jeszcze roznieść.
Prácticamente vienen casi 200 o más de 200 tortillas, ¿verdad?
Zwykle noszę po 200 sztuk. Są bardzo ciężkie.
Entonces pesa bastante.
But don't you go worrying about Judith, because those tortillas sell fast.
Nie martwcie się, schodzą jak świeże bułeczki.
We eat tortillas 3 times a day, for breakfast, for lunch, and for dinner.
Jadamy je 3 razy dziennie, na śniadanie, obiad i kolację.
And that's why you see the signs in many places that says tortillas 3 times a day, tortillas los tres tiempos.
Dlatego wszędzie widnieją napisy tortille 3 razy dziennie.
I don't know any Guatemalan that doesn't eat tortillas.
Nie znam Gwatemalczyka, który by ich nie jadał.
You can just go to the market and find a menu of tortillas with 100 types of different options.
Na targu sprzedają je w setkach wariantów.
From the richest of the rich to the poorest of the poor, absolutely everybody eats and loves tortillas.
Bogaci i biedni wszyscy uwielbiają tortille.
If there is no tortilla, there is no meal.
Bez niej posiłek się nie liczy.
It is the bread that everyone craves.
Wszyscy mają na nie ochotę.
At about 5 cents a pop, tortillas are the ultimate street food, but they have a lot more to offer than a cheap meal.
Jedna kosztuje 5 centów. To doskonałe danie uliczne, a zarazem coś więcej niż tani posiłek.
These hot little pockets contain nothing less than the story of Guatemala and its people.
Gorące kieszonki skrywają historię kraju i jego mieszkańców.
In the heart of Guatemala City, Chef Debbie Fadul is connecting to her ancestral roots through her supernatural palate.
W samym sercu miasta Gwatemala Debbie Fadul próbuje odzyskać kontakt ze swoimi korzeniami poprzez swoje czułe podniebienie.
Sí.
Pachnie przypalonym ananasem,
Licor de piña, piña caramelizada.
likierem ananasowym i karmelizacją.
Me da mucha risa porque hay muchas cosas que hasta yo, cuando las estoy haciendo, regreso a la cocina de mi abuela y me recuerdo que en algún momento me senté con ella a hacer algo similar.
Zdarza się, że robię coś i nagle przenoszę się do kuchni babci. Pamiętam, jak mnie uczyła.
Mi abuela era una cocinera espectacular, pero lo lindo de ella es que rompía ese paradigma de que cuando le mirabas en la calle nunca en la vida te imaginabas que una señora tan arreglada entrara a la cocina, rompiera cuellos de pavos, quitara plumas, o sea, hiciera todo desde ¿Verdad?
Była wyjątkową kucharką. Ale najważniejsze jest to, że burzyła stereotypy. Trudno było zgadnąć, że tak zadbana kobieta potrafi ukręcić łeb i oskubać indyka.
Y desde pequeña el afán como de sentir texturas o como de sentir aromas.
Nie uznawała drogi na skróty. Mnie od małego interesowały faktury i zapachy.
Para mí el tomate no solo era rojo y salía a tomate, sino que el tomate era cítrico, era floral, tenía estas notas, tenía bla, bla, bla.
Pomidory były nie tylko czerwone i pomidorowe. Czułam w nich nuty cytrusów, kwiatów i innych rzeczy.
Entonces básicamente se convirtió en esto que estamos ahora haciendo en el restaurante.
Teraz robię to samo w restauracji.